Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj miksik za czterdzieści złotych. Dawno, dawno, dawno temu drapałem kiedyś Crystal Palace, czyli Crystal Cash. Już to ostatki są, więc z numerem szesnastym zobaczymy, co się ukluje. Jeszcze jest do wygrania dziesięć tysięcy, bo głównej już nie ma. Padła już ta główna w mojej kolekturze, ale jeszcze dyszka jest, może też padnie. To się okaże. Chciałoby się. Numerem dwunastym krzyżówka X X L. Takie na razie w pierwszej dwa słowa. Wreszcie nie ma nic. W bonusie Wagner. Ten co siatkówkę tam pewno coś było. Megalinie z numerem dziewiątym, czyli Mechatron. Będziemy targać Mechatrona dzisiaj. Na razie brakuje po jednej. Takie trzy inne, więc jest nadzieja, że coś może paść, ale to jest tylko nadzieja. Dobra. Wkład cztery dyszki. Zaczynamy od Crystal Palace. No i co? Jak to było? Wygrywające liczby. Aha, to jest ta ciężko drapiąca się. trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i piętnaście. No to szukamy. Co my tutaj, jak to się było tu, tu. A mamy co? jedenaście. Ale się ciężko drapie. dziewięć, sześć. Same te osiem. Ja pierniczę. siedem. siedem, osiem, sześć, dziewięć. Kurczę. A gdzie to jest? Ja nie mogę. trzydzieści jeden. czternaście. dwadzieścia osiem. Na razie obokami lecimy. czterdzieści i trzydzieści sześć. O ludzie, ale się kiepsko, no ale taką wybrałem. Ech, ja pierniczę. Co to jest? dwadzieścia siedem.
trzynaście, dwadzieścia sześć. O kurczę, ale się drapie. dwa i ostatnia szansa, trzy nie ma. Czyli co? O Jezu, kochany. M T. Crystal Palace przegrany. Czy nie? Czy jeszcze tu coś jest? A tu jeszcze jest. Widzicie? Pominął. A może jest te dziesięć tysięcy, jak jest różne. osiemnaście, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć. Czyli nie ma jednak. <clears throat> No to lecimy krzyżóweczkę. I co mamy? B. B. Takie E by się przydało. Albo K. A nie jakieś tam B. B. B, B, B. Czy jest tu B? Jest. Dobra. Nic nie doszło. L. Lech Kolejorz. L. L. Dobra. Nic nie dochodzi. L. Szabla. Pierwsze słowo. Nie ma? Nie, tu jest. No dobra. Literka I. Hmm. I to nam nic tu nie daje. No to E by się przydało. Ale, ale. Chociaż K. <clears throat> Już czuć na dworze wiosenkę. Mim powstał. Ptaszki świergoczą coraz więcej. Fajnie, aż fajnie wyjść na, na dworze. C. No i to tutaj kiepsko to widzę już. C. Izolacja. Czyli co? Pierwsze, pier-, nie, drugie.
I tak chyba zostaniemy z tymi dwoma znowu. I znowu będzie cała nadzieja w Mechatronie. Y. No. Y. I co? Nie ma. Tu. Hmm. No niestety. Krzyżówka znowu pusta. Coś ostatnio same pustaki te krzyżówki biorę. O U. Ale co zrobić? No i co? Targamy Mechatrona. Może Mechatron coś tu coś tu da. Klucz. Klucz i klucz. Dobra. Zegar. Chyba gdzieś widziałem. Tutaj. Myślałem, że u mnie na ścianie, ale jednak widziałem. <laughs> Ananas. Ananas. I na tyle. Popcorn. Hmm. Popcorn, popcorn. Ale nic tu nie chce się wydarzyć. Arbuz. No i nic. Naszyjnik. I, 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 i gdzieś tu jeszcze chyba? Nie, nie ma. Auto. Hmm. Nie chcę nic wskoczyć, no. Pierścionek. Pierścionek, czyli rowera już nie będzie. Pierścionek. Dużo pierścionków, ale nic to nie daje. Szminka. Szminka gdzieś była tu. I co dalej? Nie ma. Statku nie ma na pewno.
Tu jeszcze auto było. Tu auto jeszcze było, no ale opuściłem. Takie wozy. Wiśni nie ma. Flaming gdzieś tam był. No, ojej, jeju, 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 jeju. Moneta, moneta. Chyba będzie kiszka. Tu jeszcze popcorn był. I gwiazda. No tak, no tak. Rowery zostały, to można będzie odjechać po prezent, który będzie żółw pod tęczą. I to jest na tyle. Chyba że dolarek. No niestety nie ma dolarka. O M, dziękujemy za uwagę. I po ptasznikach. Dzisiaj kiepsko. Na czterdzieści wydane, czterdzieści przegrane. Ach. Crystal Palace nie dało dziesięć tysięcy. Krzyżówka też pięćset nie chce dać. Mechatron potargany, ale to ja zostałem potargany dzisiaj przez zdrapki, także <laughs> dajcie komentarz, łapkę, subskrypcję, <laughs> jeżeli się podobało. No i co, widzimy się jutro? Nie, jutro się nie widzimy, jutro mnie nie ma. Calutki dzień, będziemy się widzieć w czwartek. Nie, co dzisiaj jest? Środa. Nie, dzisiaj jest środa, jutro jest czwartek, ja pierdyle. Dobra, widzimy się w piątek. Mi się już dni mylą, wszystko mi się myli. Ta rwa cholerna nie odpuszcza i tak to jest. No ale zobaczymy. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Pozdrawiam. Do piątku. Cześć!